To w Polsce też należałoby unieważnić wszystkie wybory, w czasie których lewica była wspierana przez Sorosza czy przez poprzednią administrację amerykańską, tak? No, idąc waszą logiką.
A Ordo Iuris brazylijskich miliarderów.
Te, te, ten fikoł, który teraz na naszych oczach wyczynia lewica, która u, uważa, że jak Elon Musk z kimś się spotka, zrobi wywiad, czy tam powie coś po prostu, wyrazi swoje zdanie na swoim portalu społecznościowym, na swoim koncie, to to jest ingerencja w wewnętrzne sprawy, która jest niedopuszczalna. W porównaniu z tym, jak przez lata finansowani byli oni przez Unię Europejską, przez amerykański rząd, przez Sorosza właśnie, przez rozmaite inne, mniej lub bardziej podejrzane fundacje i to nie było żadnym naruszeniem, to jest fikoł stulecia po prostu w waszym wykonaniu. Jesteście właśnie pasożytami, których przez lata przejadali po prostu cudze pieniądze, żeby szkodzić własnemu krajowi, a teraz na, samo, ale pan nie mówi równocześnie ze mną, bo ja i tak pana nie słyszę w tym momencie.
No jak ma pan, panie, panie, panie Dobromirze, swojego chochoła, no tak, ja,
A teraz, kiedy, kiedy wystarczy powiedzieć słowo przeciwko, albo co więcej, wystarczy dać wolność słowa, bo wy mówicie, że ingerencją w ogóle w sprawę Polski jest to, że, że nie ma cenzury na Twitterze, bo jak nie ma cenzury, no to wy przegrywacie. No przegrywacie, bo nie macie racji. I teraz to ludzie widzą coraz bardziej, tak? Dopóki była cenzura, to się jakoś to trzymało, to, to, to lewactwo przy władzy. Teraz nie będzie cenzury, no to sami wiecie, że przegracie. I to nazywacie ingerencją, że nie ma gdzieś cenzury. No sobie idźcie gdzieś na jakieś forum, gdzie będziecie mieli cenzurę, siedźcie tam sobie, nie wpuszczajcie nikogo innego i spijajcie sobie z dzióbków tak, jak lubicie.